Chodźcie tu wszyscy.
Dawno, dawno temu był pewien problem arytmetyczny. I potem czarodziej algebra wyleciał przez okno.
Och, ale słodko śpią.
Duggee, ja jakoś nie mogę zasnąć.
Duggee może ci w tym pomóc, bo
A woof.
ma odznakę usypiankową.
Tak!
Jest dużo sposobów na zasypianie, Tag.
A woof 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 woof.
Zobacz, jak Enid szykuje się do kociej drzemki.
O tak. Miau.
Duggee, chyba się udało.
A woof.
Nadal nie mogę zasnąć, Duggee. Jest za jasno.
Och, ale dużo zwierząt śpi w czasie dnia, Tag.
A woof woof.
Zobacz, to są nocne zwierzęta. Na przykład borsuk. Wykopuje norę w ziemi, gdzie jest przytulnie i ciemno.
To ja też się zagrzebię. Tak jak borsuk. Dalej nie mogę zasnąć.
A jeszcze tylko jedna mała rzecz.
Przytulić Duggee'ego! Przytulić Duggee'ego.